I 14. dzień rejsu dookoła świata. Dzisiaj w końcu dopływamy do Amsterdamu i robimy wszelkie modyfikacje, wszelkie zakupy. I we wtorek startujemy na kanał angielski. Powiem wam, że to jest ogólnie fantastyczne wrażenie, bo patrzcie. My sobie właśnie tutaj stoimy pod naszym świeżo postawionym genakerkiem. Prądu mamy od choroby dzięki naszym solarom. Steruje sobie nasz kolega Maurycy, czyli nasz autopilot. I jest to, powiem wam, nieprawdopodobna satysfakcja, że jeszcze parę miesięcy na tej łódce to siedzieliśmy i pierdzieliśmy w stołek, myśląc, jak tutaj sobie skończyć tą ciężką robotę, te wszystkie szpachle, nie szpachle, kable. A dzisiaj zmierzamy do Amsterdamu w takim oto pięknym wydaniu. 7 węzłów wiatru, 6 węzłów prędkości. Taki duet żagli. O. No i cóż, u nas praktycznie już powoli zachodzi sobie słoneczko. Płyniemy sobie pod genakerkiem. Będziemy w Amsterdamie za jakieś 2 godziny. Jest pięknie. Spełniajcie swoje marzenia. Dobry wieczór, godzina 18:30. Jesteśmy parę mil pod Amsterdamem. To był piękny dzień, żeglugi, super zachód słońca, genaker, słoneczko, no żyć nie umierać. Tak też kończymy dzień. Zaczynamy 4 dni w stolicy Holandii.
A tutaj widoczna panorama Amsterdamu.